Wkładanie papieru do drukarek z serii H P Laser sto, M F P sto trzydzieści, tysiąc trzy, tysiąc osiem, M F P tysiąc sto trzydzieści oraz M F P tysiąc sto osiemdziesiąt. Otwórz podajnik, a następnie ściśnij prowadnicę papieru i całkowicie ją rozsuń. Włóż maksymalnie sto pięćdziesiąt arkuszy papieru do podajnika, a następnie ustaw prowadnicę papieru tak, aby dotykała jego krawędzi. Rozsuń odbiornik papieru. Włóż wtyczkę do gniazdka, a drukarka włączy się automatycznie. Jeśli korzystasz z komputera lub urządzenia przenośnego, przejdź do witryny jeden dwa trzy kropka h p kropka com, a następnie postępuj zgodnie z wyświetlanymi instrukcjami pobierania oprogramowania drukarki. Więcej przydatnych filmów wideo można znaleźć na kanale H P Support w serwisie YouTube.